Cześć, witajcie z tej strony Kapsel szesnaście i witam was w serii ku przygodzie w pokonaniu smoka Endo, Endu. <laughs> Smoka Endu. Jest to trzydziesty odcinek serii ku przygodzie w pokonaniu smoka Endu, tak. E, I co dzisiaj będziemy robić? Bo tak e, w poprzednim materiale przy końcówce zastanawiałem się, co byśmy takiego mogli porobić. E, na pewno trzeba będzie sobie troszeczkę pościnać tych drzew, więc to uczynimy. Pamiętajcie o tym, aby zostawić subskrypcję, polubienie, jeżeli materiał się spodoba, ponieważ to motywuje mnie do tego, żeby w ogóle to robić. Także by the way, zostaw suba, nie bądź... Yy, albo nie. Nie wiem, dobra, ja to wytnę. Ja to naprawdę wytnę, bo to już troszeczkę tak przegiąłem. Nie, no tak nie można mówić, nie, nie. Nie bądź, nie bądź faja, klikaj subaja, o. To nie, to chyba nawet nie jest moje, znaczy to nie jest moje autorskie, to pewnie gdzieś tam usłyszałem. Jakiś youtuber tam pewnie. Tak, ten, nie bądź faja, klikaj subaja, także no. Zostaw subskrypcję. Ale tam to będę musiał wyciąć, nie, nie, jak nic. Więc jak będę akuratnie po prostu yy, montował, znaczy montował, w sumie nie, nie montuję tych materiałów, to jest po prostu tylko to, że ja wrzucam do programu i narzucam po prostu mm, tam e, kilka efektów i w sumie tyle. <laughs> Więc no, to jest rewelacja akuratnie. Bo jeżeli chodzi o ciekawostki, to z kolei muszę się bawić. A tak się zastanawiam, co, co mógłbym wam poopowiadać, co nie? E, stopera nie muszę włączać, znaczy włączać, w sensie nie muszę się martwić o stoper, bo stoper mam. Tu w ogóle krówki widzę, że są. A krówki by mi się przydały. Właśnie po to, żeby je porozmnażać. Ale im chyba trzeba byłoby osobną zagródkę zrobić. No to dobra, pomyślimy coś nad tym dzisiaj. Czy dzisiaj po prostu skupimy się na tym, żeby pokopać sobie drewna. Może coś e, zbudujemy w ciągu tych dwudziestu pięciu do trzydziestu minut, zobaczymy, ile ten materiał będzie trwał. To, to po prostu zależy tylko i wyłącznie ode mnie. No i od w sumie mojej pamięci na laptopie, jakby nie patrzeć. Ale nie, no jak już usuwam tak naprawdę na bieżąco te pliki, to jednak tam tą pamięć mam. No jak zrobiłem takie czyszczenie konkretne, takie dość yy, niekoniecznie przemyślane, ale zrobiłem, no to mam już tę pamięć, więc tam nie ma tak, takiej, takiego problemu. Więc nawet jak wykroczę poza ten czas, który ja sobie planuję, to tam się nic takiego nie dzieje. Więc jest git. E, szczerze nawet nie wiem ile... Trochę, troszeczkę klatki mi spadają, nie wiem, pewnie nie wiem, czy to jest odczuwalne. Dlatego jeżeli mi tak spadają, zrobimy sobie taką jedną rzecz, mianowicie zmniejszymy sobie chunki, bo zawsze to pomaga w tym, żeby jednak te F P S-y były, bo jednak lepiej się ogląda, jak materiał jest płynniejszy, aniżeli żeby był tam taki, wiecie jaki. No wy, wie, wy wiecie w ogóle wszystko, tak by the way. E, czekaj, ta, ja muszę przekimać się, bo już noc się zbliża. Także jak już wstanę, to będziemy kontynuować kopanie drewna. E, ja tam właśnie coś zacząłem mówić na temat tego... Mm, o, patyczek. Czekaj, a ja mam ten? Co mógłbym wam poopowiadać? Bo dzisiaj byłem w szkole.
No, bo był piątek. Znaczy jest w sumie jeszcze piątek, wtedy kiedy to nagrywam, jest to godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem. dwudziesta pierwsza trzydzieści dziewięć już teraz. jedenastego marca. A te dwa poprzednie materiały, jakie były z Minecrafta, czyli właśnie to jest, to jest dwudziesty ósmy odcinek, o ile się nie mylę. No to... To akurat te, te dwa materiały nagrałem wczoraj. Teraz myślę, żeby dzisiaj też dwa materiały nagrać, chociaż nie wiem, jak to będzie, no ale zobaczymy sobie jak. Na razie to się skupię na kopaniu i co bym mógł wam opo- poopowiadać. Bo w sumie to nie wiem, czy to poprzedni, czy tam dwa, dwa materiały temu zacząłem się mówić na temat szkoły i w ogóle, że smutno, nudno i tak ten. Znaczy tak naprawdę już kilka miesięcy mi dzieli od tego, żeby tą szkołę skończyć, także beka. Będzie taki iks de po prostu. No. Znaczy, znaczy beka też była na przykład taka, że nie wiem, ja, ja tak narzekam na tą szkołę, co nie mówię, że to taka, a, taka niefajna i itp. i tak dalej. A potem się okazuje, że jednak yy, powiem, no szkoda mi jednej, przykro. Znaczy, no bo jak sobie tak pomyślę tak całościowo, co nie, tak wezmę wszystko pod, pod lupę, pod uwagę, no to na pewno są takie aspekty, że yy, aspekty, w sensie są takie, jak to się mówi, takie pozytywne akcenty mimo wszystko. No ale jednak ja bardziej zaraz, yy, jestem, zwracam uwagę na to, co, co jednak nie było takie przyjemne. No ale dobra, mniejsza, bo tak w sumie w szko- idę do szkoły, się męczę szkołą, wracam do domu i, i dalej o szkole, co nie? Tak, że to, to jest bez sensu. Ja pewnie wy się też męczycie po prostu słuchając tego. Ja też w sumie męczę się tym mówiąc o tym. Także może po prostu lepiej nie poruszać tego tematu, bo jeżeli ktoś pewnie ogląda po prostu mój materiał, to nie oczekuje tego, że ja będę gadał o szkole, jaka ona jest zła i niedobra i w ogóle po co się uczyć. Nie no, uczcie się. Bo nauka to ważna rzecz. Znaczy uczenie się, no jest to ważne. Ktoś tam może mówić, ale po co mi to, po co mi tamto. Wiadomo, że nie każda wiedza będzie przez ciebie praktykowana w taki sposób, że nie wiem, że każdego jednego dnia, nie wiem, będziesz zawsze wykonywał te same obliczania, że za każdym razem będziesz powtarzał te same informacje, ale to nie oznacza, że to ci się w żadnym wypadku nie przyda. Samo to na przykład, no bo ktoś by powiedział, no dobra, bo tak już zacząłem o szkole, to już, ale to już ostatnie tak naprawdę kilka słów o tym. No powiedzmy, jak jest matematyka, co nie? Jak ktoś tam ogarnie tą matematykę, to nawet sobie może potem zrobić coś takiego, że jeżeli dobrze to ugra, to może z tego mieć hajs. Samo to, że udzieli, udzielać jakiejś korepetycji, no to tylko musi sobie taki człowiek wyrobić dobrą reputację. Nawet to, żeby sobie założyć taki kanał na YouTubie i streamować sobie, znaczy nawet nie streamować, po prostu nagrywać o tym, jak rozwiązujesz poszczególne zadania. Jeżeli masz do tego łeb, to kurczę, to naprawdę jesteś w stanie dużo ugrać.
Naprawdę. I jeszcze jak sobie ktoś to tak zmonetyzuje wszystko, no to, to naprawdę. Tylko to też, no, no trzeba się wykazać wtedy taką kreatywnością i, te, i, i nie wiem czym jeszcze akurat, no kreatywność chyba przede wszystkim. No i po prostu wiedzieć jak, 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 jak liczyć, co nie? I umieć w taki fajny sposób przekazać, żeby to docierało. I było atrakcyjne dla, dla osoby, która po prostu miałaby coś się dowiedzieć. Dobra, e, okej, zebraliśmy troszeczkę drewna świerkowego, także my się udamy w kierunku domku. E, tu trzeba będzie sobie, tutaj jeżeli chodzi o te owieczki, ja sobie będę musiał stworzyć nożyce. Chyba po raz pierwszy w ogóle nożyce stworzę w tej grze, chociaż nie wiem. Znaczy w tej, w tej grze. Co ja wygaduję? Nożyce, ta, <laughs> pierwszy raz w Minecrafcie stworzę nożyce. Zostawcie suba. Nie no, teraz troszeczkę taką głupotę palnąłem, ale mi chodzi po prostu o to, że na tym świecie stworzę po raz pierwszy nożyce, bo nie przypominam sobie, żebym jeszcze na tym świecie tworzył nożyce. Także sobie stworzymy nożyce, żeby mieć wełnę. Okej, ale dobra, na razie sobie tutaj zejdziemy do magazynu i tutaj, żeby te drewienko dać to, to, to. E, tutaj tak ten. Szczerze te drewno, dobra, to nie. W sumie te płotki ja bym chyba dał tutaj. Yy, o tak. Yy, w sensie, o to tak, o dobra. Znaczy ja chyba sobie w późniejszym czasie zrobię to po prostu tak, że będzie każda osobna skrzynka na każde, na każdy rodzaj, yy, że każda osobna skrzynka będzie na każdy rodzaj drewna, co nie? Nie wiem, czy, czy to dobrze powiedziałem. Jak, jak powiedziałem źle, to możecie mnie poprawić w komentarzu. Czekaj, ta, a gdzie są roślinki? O, tutaj są roślinki, dobra. To też, to też schowam. Tu ten, jeżeli chodzi o ziemię, to schowam tutaj ten. Piasek, aha, mam tylko cztery. To mi się w ogóle nie ten, nie opowiada. Tutaj drewienko. Znaczy patyczki w sumie chodzi mi o to. I to oddać. Dobra. To tutaj, to tutaj. A czekaj, to ja, ja potrzebuję sianko. Dobra. I lecimy. Już ósma minuta materiału jest. Pokazuje mi na tym stoperze. Także gitos. Git. W sumie możecie mi napisać w komentarzu, co tam, jak tam u was. Bo ja ciągle gadam o sobie, bo jestem takim egoistą. Tak nie powinno być. Zobaczymy co i jak. Aha, tutaj mała owieczka, to taka ten. Aha. No dobra. Dawaj tam i wełnę. Po raz pierwszy strzyżemy. A w ogóle można te banery robić. No i tam... Aha, za mały owieczek wiadomo, że nie da rady. A tu w ogóle kurczaczek. O! Już drugi kurczaczek. <gasps> Już jedna owca mi uciekła. Kurcze. Kurczaki, jak to Wersow mówi. Kurczaki! Żeby nie, żeby nie przekląć, co nie? Że jest taka family friendly. Mnie, mnie czasem bawią tacy youtuberzy. Znaczy ja też muszę się wystrzegać pewnych słów, które nie są uznawane za cenzuralne, prawda? Jak ja to ładnie ująłem słowa, wow, ale jestem niesamowity. E, trzeba gonić tą owcę, bo potem będzie mi się panuszyła z jakimś... Gdzie jesteś? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest owca? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest owca? Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj. Wiem, że tutaj jesteś. Pyk. O, fuck man. Łaź, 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 łaź. Okej, dobra, i teraz zamykamy, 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 zamykamy. Okej. W ogóle to też niesamowite, że kurczaki jeszcze nie uciekły stąd. Ale pasuje chyba... Wiecie, co my zrobimy? Chociaż nie wiem, bo to... Wiem, co musimy zrobić, na pewno. To musimy na bank zrobić. To znaczy się, jeżeli nie chciałbym, żeby kurczaki uciekły, bo, jest, bo istnieje bardzo duża szansa, że, że, że mogą uciec stamtąd, potrzebujemy zrobić e, furtki. Jeszcze dwie furtki brzozowe. To znaczy się bierzemy patyki i bierzemy drewienko. Chodzimy do craftinga. Patyki. Ok, to jest jedno, a my potrzebujemy dwóch. Ok, mamy dwa. Ja coś tam zacząłem mówić jak zwykle i nie dokończyłem. Aha, że mnie po prostu bawią tacy youtuberzy, co e, mówią na przykład, że tak muszą być family friendly. Aha, ja potrzebuję cztery jednak. Okej. Czekaj, to czyli to z tej... Ojej. Dobra, tutaj troszeczkę zepsułem. No bo to jest tak, że osoba ma ochotę powiedzieć coś, co nie jest uznawane za cenzuralne, ale wie, że nie może te, sobie na to pozwolić z tego względu, że ma na przykład, że lokowanie produktu. Co nie? Takie to jest troszkę śmieszne. Że takie dbanie o swój wizerunek, żeby móc mieć pieniążek. Ja już kiedyś w sumie mówiłem o tym, że na przykład bycie youtuberem jest w jakiś sposób fajne, no bo jeżeli możesz robić coś, co lubisz, co sprawia ci mm, ogromną frajdę i nie czujesz na przykład, żeby to było dla ciebie jakimś takim ciężarem, bo na przykład tak jak ja sobie gram w Minecrafta, co nie? Jeszcze wow, fajnie. I że, moż, że można z tego zarobić, to to jest fajne, tylko to też chodzi o to, że to trzeba robić to w taki sposób, żeby przyciągało uwagę odbiorcy. Ja jakoś na, nie przyciągam tej uwagi. Ale trzeba wierzyć w to, że to się w końcu zmieni. Znaczy nie, po prostu może nie jestem takim dobrym youtuberem. Ale nie, ja, czy może lepiej tak. Lepiej może tak nie mówić, tylko będę uważał, że, że jestem tym dobrym youtuberem i że w końcu będę miał dużo subskrypcji i wyświetleń, to w końcu tak się stanie. Co nie? Na takiej zasadzie. E, czekaj, to na wełnę. Przeznaczę sobie tutaj tą skrzyneczkę.
Tak sobie tak popatrzę, co, gdzie i jak. Dobra, a wiecie, co możemy jeszcze zrobić? Tak sobie myślę, bo tutaj, tutaj są te płotki. Sporządzimy sobie dla krówek tylko zagródkę. To znaczy się... A może z tej strony? Tylko ja bym musiał zrobić tutaj taką przestrzeń. No to dobra. To zrobimy tutaj przestrzeń i dla krówek. Zrobimy tutaj ten... To się noc robi? Chyba, chyba tak. Nie wiem, czy dokończyłem akurat nie to, co mówiłem o, o, o influencerach, którzy po prostu e, dostosowują się pod politykę, na przykład YouTube'a, prawda? Znaczy to nie jest jakaś taka żadna nowość, no co nie? Ale jednak myślę, mam takie, to są, znaczy to, to są takie, mo, um, takie moje odczucie, moje przemyślenia, że autentyczność zawsze się wybroni. Jeżeli ktoś jest autentyczny, prawdziwy, to to się zawsze wybroni. A jeżeli ktoś udaje kimś, kogo kim nie jest, to to się nie wybroni. I, i, i jakby człowiek może, nie wiem, kminić, kombinować na wszel- wszelkie sposoby, ale to wyjdzie w końcu. Dlatego warto jest być po prostu sobą. Bo to, to też, jeżeli zaczynamy po prostu odgrywać jakąś rolę, to w końcu dojdzie do takiego momentu, w którym my się tym zaczniemy męczyć. A po co? E, czekaj, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tutaj pyk, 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 pyk. Ojejku, tu coś źle postawiłem. Pyk, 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 pyk. Tylko dość dużo będę miał. Dobra. I tutaj pociągnąć. Ja będę miał dużo krówek tutaj. E... Mhm. Zacznie się od dwóch. Będzie więcej. O, i tutaj jedno. I tutaj wykopiemy o jeden bloczek, bo te krówki jak zaczną skakać, to będą mogły wyjść. A tak to nie wyjdą. Więc sobie dlatego obniżam o jeden poziom. Ta ziemia urośnie mi tutaj, bo na razie, że jest taki brzyd, brzydka ta ziemia brązowa, ale potem trawka na, na niej wyrośnie. Przynajmniej tak myślę. Bo jesteśmy na trawie. To powinno urosnąć. Nie no, urośnie. Trzeba, trzeba być dobrej myśli. No. No nie chciałbym jakoś tak też yy, gadać coś takiego, gdzie, gdzie powielałbym po prostu już, bo już i tak pewnie się najprawdopodobniej zdarzyło, że, że gada, gadałem przez kilka odcinków o jednym i tym samym temacie. No bo też ciężko cokolwiek dodać, jak się nie, jak nie ma się co do, do powiedzenia.
Prawda? Dobra. E, no to w takim razie tutaj ziemię wykopałem. Pasuje zrobić jeszcze furteczkę. Hmm, czekaj to. Yy, mamy drewienko. Drewienko jest na dole. Znaczy w magazynie. To znaczy tutaj. Yy, tutaj. Weźmiemy sobie tak. I patyki. Ideolo. Ładnie, elegancko. Ziemia tutaj. To, to, to. E, płotki. W sumie jak już tam poruszyłem tak w, jakiś, w jakimś takim bardzo, ale to bardzo minimalnym stopniu temat ekipy, to mógł się w sumie wypowiedzieć, co uważam na temat ekipy. Ekipa jest spoko. Ale, znaczy nie, inaczej. Ekipa dla mnie była spoko do momentu, gdy oni, jak, jak, jak były te, jak, jak tam pamiętam, Friz robił te, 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 ten challenge, że po prostu przez rok nagrywał filmy. I po prostu, że, że ekipowicze, wtedy chyba wszyscy ekipowicze, ekipowicze na pewno nie mieli tych kanałów swoich i tam różne jakieś wyzwania były robione, ale to, znaczy, bo to tak, z jednej strony na przykład dla, dla widza, dla odbiorcy to to jest mega, co nie? Ale żeby samemu coś takiego robić, w sensie tak, żeby żeby robić te, te, te challenge, te, te wyzwania, to naprawdę to, to człowiek du- dużo musiał tak, yy, znaczy, bo to wykazać się kreatywnością, bo, bo Friz sam chyba przyznał to w którymś materiale, że on się inspirował materiałami, chociażby mister Beasta. Więc to nie można powiedzieć, że on na wszystko tam wpadł, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jednak te pomysły to były przecież też, że on tam pewnie urozmaicał. E, to znaczy się, będziemy musieli zrobić tak, takie coś. Chodźcie krówki, chodźcie, chodźcie do mnie. Dobra, i teraz tak, i teraz tak, i teraz tak. Zabudujemy, zabudujemy i pyk. Nie wyjdziecie. Ale pasuje was porozmnażać. To znaczy się pyk, pyk. I nagle cim ci rim cim robią. Robią cim ci rim cim i, i małe, małe coś powstaje. No. Chociaż ja jestem zwolennikiem e, takich, takiej teorii, że e, bocian przynosi dzieci, co nie? Dobra, nie. Kto ma, kto ma skumać, ten skuma. Bo zaraz ktoś, ktoś mógłby mi zarzucić, że jestem osobą e, o niskim ilorazie I Q, o tak. To, to nie... A ja tak sobie po prostu czasem lubię pośmieszkować. Tylko to też, w sumie to też do, dobry temat do ugryzienia, jakby nie patrzeć, bo czy na przykład można śmiać się z każdej rzeczy? I jedni pewnie, jedni by powiedzieli, że że tak, bez w ogóle jakiegokolwiek zastanowienia. Drudzy by powiedzieli, że tak, po, pod, ale że jest jednak warunek jakiś, a inni by powiedzieli, że, że nie, że, że nie można śmiać się ze wszystkiego. Znaczy to w ogóle tak zabrzmiało, tak jakby to był temat na, jak, na jakąś rozprawkę z języka polskiego. No dobra, to zrobimy tak tutaj. Znaczy wszystkie te, te ziemniaki nie urosły, no ale nie chce mi się tak czekać. To sobie zrobimy tak. Elegancko. I te ziemniaki, co ja tutaj mam, ile mam? trzydzieści trzy. Bo tutaj mam coś takiego, że jak wy widzicie ekwipunek cały, to ja widzę tak połowicznie, bo ja sobie tak po prostu Minecrafta zminimalizowałem. Znaczy zminimalizowałem, tak sobie ustawiłem. A już mi się nie chciało tego tam już tam kminić, kombinować T P i T D. O, tu żelazo w ogóle jest. Czekaj, to, to zrobimy coś takiego, że to jeszcze da, damy węgiel, węg, węg, węgl, ludzie, coś mi się odbija. Węgla damy, żeby to tam przetapiało. Dalej zrobimy segregację, czyli żelazo do żelaza, marchewki do jedzenia, czyli tutaj. Ok, to jest przetopione, to mi się przyda. Drewienko tutaj, patyczki tutaj, yy, węgiel ten, co ja tutaj mam, to lepiej, lepiej, żeby on tutaj był. Ok, to tutaj, to tak, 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 dobra. Mamy dwudziestą minutę materiału i tak się zastanawiam, co możemy jeszcze takiego zrobić, niezwiązanego z stricte kopaniem. Pójdziemy sobie do moich kurczaczków, które są w tej bazie, co nie? Tutaj w ogóle te kurczaczki. Kurczaki. Tam pewnie arbuzy może moje urosły, zobaczymy zaraz. Tak jest. Marcheweczki urosły. Okej. Sobie pozbieram. I melony. Arbuzy. No. Dobra, zobaczymy co i jak tam. Okej, tu już jajka ten. To teraz... Dobra. W sumie to można byłoby troszeczkę bardziej rozkopać, żeby oni mieli większą przestrzeń. Nie bądźmy dla nich tacy niemili. W sensie to ja jestem taki niemiły, nie, nie że widzowie. Bo moi widzowie zawsze są mili. Nie, szczególnie jak zostawiają subskrypcje i polubienie. No. <laughs> Nie wiem, ja tak lubię sobie żartować z tego, znaczy, bo to też, ja pamiętam, jak byłem takim czternastoletnim chłopakiem, zaczynałem właśnie nagrywać coś na Minecrafta i tak w którymś momencie człowiek tak się tym zachłysnął właśnie, że jak tam, znaczy, bo ja też byłem takim chłopakiem, pamiętam, że chciałem być tym oryginalnym twórcą, który nie żebrze o subskrypcje czy, czy lajki, tylko o wyświetlenia. To już kiedyś w którymś materiale na pewno i prawdopodobnie wspominałem. Chyba special z okazji chyba tysiąca subskrypcji czy coś takiego. No na pewno o tym mówiłem.
No to ja, ja taki chciałem, właśnie jak, jak ktoś sobie po prostu wejdzie w mój pierwszy materiał z Minecrafta, to tam serwery jestem kropka p l, to tam jest w opisie napisane, że jeżeli będzie dwadzieścia pięć wyświetleń, to wlatuje odcinek. I wtedy jeszcze w ogóle nie zdawałem sobie sprawy z tego, bo ja tak e, byłem takim gościem, że odświeżał sobie stronę. I ja wtedy jakby nie miałem świadomości tego, że odświeżając e, stronę, w sensie mam na myśli YouTube'a i filmik, to że nabijam sobie puste wyświetlenia. I przez to sam sobie nabiłem wyświetlenie i potem wow, mam dwadzieścia pięć wyświetleń, serio? Nagrywam kolejny odcinek, bo obiecałem. No. Ale to też pokazuje, że nie jestem człowiekiem gołosłownym i staram się z danego słowa wywiązywać. Czyli to jest tak... Czyli to, to dobrze o mnie świadczy akurat. To się chwali. No, także fajnie. Ale też miałem coś tam mówić. Aha, bo tak w którymś momencie po prostu było coś takiego, że tak... O, tutaj są te, te villagery. Pasuje ich pokonać. Dobra, lecimy na nich. O. Dajesz, dajesz, dajesz. Naprężają te swoje kusze. Okej. O. Oj. Heh, jeden drugiego atakuje. O, już jeden. Okej. Dobra, jeszcze. Ha, ale tak fajnie stan-, stan-, stanąłem sobie za nim i on jeden drugiego pada. To to się nazywa taktyka. Tyk, tyk. O. No. Okej, dobra. I tutaj jeszcze tego delikwenta. Oj, no dajesz, dajesz, dajesz. Giniesz. Okej. No to tylko chyba w nogę jestem ostrzelony. No i w bark. No, dobra. Mniejsza z tym. Tu w ogóle wod-, a można byłoby sobie wędkę stworzyć. Chociaż nie, ja już kiedyś to sobie mówiłem o tym, że w tej wersji Minecrafta tworzenie wędki jest totalnie bez sensu. No bo jeżeli sobie wejdziemy w taką, y, jakieś takie jezioro, wodę, gdzie tam są rybki. Aha, tu, a łóżko mam przy sobie cały czas. W sumie tak nie powinno być. Znaczy, no tak, nie powinno tak być. Łóżko powinno być w tym miejscu. Więc tutaj zostawię sobie te łóżko, bo tu też będę miał y, spawna, co nie? A tak jak biorę łóżko, to co? To potem jak padam, no to... Bo, no, znaczy, bo tutaj akurat nie wytłumaczę taką bardzo prostą rzecz w Minecrafcie. Jeżeli po prostu mam łóżko ustawione i, sobie, i przekimałem w tym łóżku nockę, to po prostu jakbym padł, to odradzam się tam, gdzie jest moje łóżko. Bez, bez itemów oczywiście, no bo to ten... Chociaż można na przykład zrobić sobie coś takiego... Aha, miałem stworzyć te. Aha, stworzyłem, tak? Stworzyłem. Okej, a mam nożyczki? Nożyce? A, nożyce chyba zostawiłem. A już wełna odrosła tym, tym. Odrosła? Wyrosła? No, wiadomo o co come on.
Czekaj, tak gdzie to jest ten? Czy ja zostawiłem tutaj w magazynie? Yy. Kur... Aha! E, cały czas miałem w ekwipunku. No, a ja tak szukam, szukam. Nie mogę znaleźć. Myślę, co jest? Dobra, golimy. Z wełny owieczki. To nawet na dywaniki można byłoby zrobić, ale w sumie tak... Ja tak w sumie dywaników nie, nie preferuję w Minecrafcie. Jakoś taki jestem, że no nie. Ale zawsze na przykład z wełny kolorowej można stworzyć jakieś fajne obrazki. Nie, to też nie. Ale z wełny na przykład. Tylko to chyba nie, nie wiem, czy akurat nie kolorowej, bo tak patrzę, teraz szukam. O, patyki są. Można zrobić tak, że mamy tutaj na przykład wełnę, tylko nie, nie wiem, czy to kolorowa może być, ale wiem, że przy białej tak jest. Czyli jak sobie o, zrobimy coś takiego, a, jest. Czyli zrobimy sobie obraz, co nie? I obraz sobie możemy postawić, na przykład w tym miejscu i, i jest. Ten obraz możemy zrobić taki. Jaki bym w sumie chciał. Teraz zobaczę, o tutaj taki, ten. W sumie... Y o, Pinokio może być. Albo ten. Albo o tutaj taki ten. W sumie, tylko gdzie by taki obraz? Że na pewno może na górze może by się zaczęło, o tutaj w tym miejscu. Taki Pinokio. W sumie nie chciałbym, nie wiem, to chyba będzie lepsze. Dobra. Jest dwudziesta szósta minuta materiału. Ja jeszcze sobie ewentualnie... Aha, a czekaj, ta czy... czy, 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 czy bo to teraz tak, bo ja mam wełnę. Posegregujmy sobie rzeczy na nowo, czyli wełna do wełny. Tyk, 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 tyk. Roślinki w tym miejscu. No jak będę, jak sobie stworzę, to, to, to tutaj na to, to już nie będę się tak gubił. Yy, jedzonko. Tu, tu. Jajka. Kaktusy w tym miejscu. Kamień tutaj, drewno tutaj. Takie jakieś tam śmieszne, śmieszne rzeczy to też tu. To tutaj. O, light, light gray to niech będzie tu. Patyki to tam na górę. E, a żelazne to, to, to ja dam tutaj w tym miejscu. Dobra. To w ogóle kosz jest super. <laughs> Zrobiłem ten kosz i myślę, a co to jest kosz? Hmm, musiałem zobaczyć, bo nie chciałem mi się uwierzyć. Aha, wiem co miałem. E, zbliża się dwudziesta ósma minuta materiału. Ja nie chciałbym jakoś tam zbytnio tego przeciągać, ale byśmy jeszcze sobie może na, e, porozmnażali krówki. Czekaj, zamknę, zamknę drzwi. Włażę tutaj. I tutaj tyk.
No. I tu będą cim, cim, cim. Będzie małe, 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 mały szczyl. Dobra, już mamy cztery krówki. Elegancko. Ja sobie takie porozmnażam, porozmnażam i potem będę miał skórę. Ktoś powie, jak ty możesz, jak ty tak możesz mówić o krówkach? Jak ty możesz się tak wykorzystywać? I tym takim dość niesmacznym akcentem będziemy kończyć. Nie no. Znaczy tak trochę no głupio by było tak skończyć. Muszę coś takiego... O, wiem! Powiem żart e, taki do, dosyć zabawny, żeby tak nie kończyć jakoś tak strasznie tak ten, niemiło. I to też będzie o krówkach. I to będzie takie nawet, no to będzie śmieszne, bo tak, są dwie krówki, co nie? Są dwie krówki na, na łące. Wyobraź, no wyobraźcie sobie, że są tym dwie krówki i, są, i jest łąka, co nie? I jedna, <laughs> jedna krowa do drugiej mu, nie? A druga krowa na to, właśnie miałem to mówić. Wiecie, bo krowa mówi mu. A to było suche. <laughs> No i chyba tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Jeżeli materiał się wam spodobał, to koniecznie klikajcie lajka. Jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie mój kanał. I co? Widzimy się już jutro o godzinie piętnastej. Tak? Tak, tak. O godzinie piętnastej serii ku przygodzie w pokonaniu smoka Endu. Cześć!